Jesteśmy świadkami rewolucji, która dzieje się na naszych oczach i wielu i futurologów, i trendsetterów uważa, że to, co się stało z rynkiem finansowym przez ostatnie 20 lat, to jest porównywalne do tego, co się wcześniej działo przez 200 lat. Nasi klienci osiągnęli korzyści z tej digitalizacji, która nastąpiła również w świecie międzynarodowego handlu. Zaaplikowanie rozwiązań typu RPA, czyli Robotic Process Automation, znacząco wpływa na oszczędności po stronie i banku, i klienta. No i wydaje mi się, że takim głównym atutem tych rozwiązań jest polepszenie relacji na linii kupujący-dostawca, wzmocnienie tej więzi handlowej, która odbywa się właśnie poprzez wiele takich rozwiązań technologicznych. W handlu międzynarodowym my mamy do czynienia z podstawową kwestią, czy firma, od której ja kupiłam, egzystuje, wyprodukuje to, co ja chcę, dostarczy to, co ja chcę i czy to, co ja zamówiłem, faktycznie do mnie dotrze. I tu jest ten aspekt zaufania, gdzie poprzez obecnie pośredników, poprzez instrumenty typu akredytywy, inkasa, to zaufanie jest zapewniane, a w przyszłości może przez technologię blockchain. W międzynarodowym handlu to, o czym dzisiaj bardzo długo rozmawialiśmy, jest to, że małe i średnie przedsiębiorstwa mają utrudniony dostęp do finansowania w handlu zagranicznym. Trade Information Network. Dzięki tej platformie duży odbiorca, który poszukuje dostawcy, w jakiś sposób waliduje potrzebę tego dostawcy na finansowanie. Samo finansowanie odbywa się już poza platformą, ale sama platforma poprzez walidację autentyczności dokumentów, poprzez to, co my nazywamy connectivity, czyli połączenie dostawcy i odbiorcy, powoduje, że sam odbiorca już idąc do swojego banku ma zdecydowanie łatwiejszy dostęp do finansowania. Jesteśmy też partnerem firmy TrustBills. TrustBills jest to organizacja, która zapewnia tak zwane aukcje, gdzie można sprzedać swoje należności, a tym samym poprawić cykl kapitału. Dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw globalnie też oferujemy platformę, która się nazywa WeTrade. Ona bazuje właśnie na blockchainie i tych zwanych smart kontraktach, dzięki czemu ten przepływ informacji jest bardzo usprawniony, szybszy i efektywniejszy.